Mam dla Ciebie zagadkę. Co to za język, który rozumie około trzysta milionów ludzi, ale dla żadnego z nich nie jest językiem ojczystym? Chwilka na zastanowienie. To język międzysłowiański. Jest to sztuczny język, nad którym pracę rozpoczęto w około dwa tysiące szóstym roku. Jest to połączenie języka starocerkiewnosłowiańskiego z miksem nowoczesnych języków słowiańskich. W pisowni można używać zarówno alfabetu łacińskiego, jak i oczywiście cyrylicy. No i co ważne, w przeciwieństwie do języka esperanto nie mamy tu do czynienia z jakimiś sztucznymi słowami, a słowa w języku międzysłowiańskim powstają w ten sposób, że spośród wszystkich języków słowiańskich wybiera się dane słowo, które brzmi najbardziej podobnie we wszystkich innych językach. Tu macie dla przykładu na przykład człowieka oraz psa w tych językach. Nad językiem cały czas trwają prace oraz oczywiście promocja tego języka, dlatego można w nim czytać newsy, magazyn, a nawet obejrzeć w całości film Kolorowana Ptyca. Zgadnijcie, co to znaczy. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda ten język oraz